Koło sklepu to właśnie były całe obchody Barbórki. No i tutaj, że u nas o dwunastej, ale to od rana one już tam i pod nokiem, i tu, i tam. Dobry. Stroją się, stroją się, się wystroić nie mogą.
Trochę się
Raz, dwa, raz.
Szczęść Boże! Witamy wszystkich na dzisiejszej uroczystości parafii Świętej Barbary, patronki górników. Witam przedstawiciela księdza kanonika Juliana Rafałko, proboszcza naszej parafii, dziekana dekanatu Nowa Ruda. Do hymnu górniczego. Po hymnie spocznij. Witam serdecznie przybyłych gości, szczególnie górników, Związki Górnicze wraz z pocztami sztandarowymi. Witam serdecznie Orkiestrę Górniczą i wszystkich przybyłych gości na dzisiejszą uroczystość.
Teraz nastąpi złożenie wiązanek i zniczy pod tablicą pamiątkową. Zapraszam pana Edwarda Śledzia, prezesa Związku Zawodowego Górników w Polsce regionu Noworudzko-Wałbrzyskiego wraz z pocztem sztandarowym. Pana Jana Podgórskiego, prezesa Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Górniczych i pana Janusza Krawczyszyna, członka zarządu Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Górniczych. Pana Andrzeja Wiśniewskiego, koło P T T K Gwarków Noworudzkich. Pana Tomasza Kilińskiego, burmistrza miasta Nowa Ruda. Przedstawicieli Ochotniczej Straży Pożarnej Drogosław Nowa Ruda. Pana Dariusza Chojeckiego, dyrektora Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Nowej Rudzie wraz z asystą uczniów. Zapraszam serdecznie osoby, które jeszcze chciałyby złożyć kwiaty lub znicze. Dziękuję.
Witając brać górniczą na czele z pocztami sztandarowymi reprezentującymi różne formacje górnicze, witając władze samorządowe na czele z panem burmistrzem, orkiestrę górniczą, przedstawicieli parafian, gości, przedstawicieli uczniów naszej szkoły podstawowej. Pragnę Was, drodzy, zaprosić na chwilę modlitwy, ale najpierw dziękuję za Waszą obecność, za podtrzymywanie tych tradycji. Najczęściej jesteście już seniorami górniczymi, ale być może ci, którzy pracowali w kopalniach naszej noworudzkiej ziemi, jeszcze dopracowują do emerytury w innych kopalniach, niekoniecznie węgla kamiennego, a z pewnością wiele rodzin górniczych podtrzymuje te tradycje i ten sposób życia, że kolejne pokolenia pracują na kopalniach. Podczas modlitwy najpierw chciałbym ogarnąć właśnie Was, którzy podtrzymujecie tę tradycję, a to i Wasza osobista obecność, i Wasze codzienne świadectwo, jak również różne gesty takie, jak podjęli, podjęli nasi strażacy na czele z panem komendantem, panem dyrektorem, że materialnie w tym roku odnowili te pamiątkowe elementy szyb i inne elementy właśnie tego upamiętnienia specyfiki naszej noworudzkiej ziemi. Bardzo dziękuję za ten trud, za te godziny poświęcone pracy, za to, że te materialne znaki, one także przemawiają, szczególnie przyszłym pokoleniom młodzieży i dzieci. Teraz już zapraszam na chwilę modlitwy. Najpierw za górników, za górników seniorów.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Patronko górników, męczennico święta, dzisiaj modlitwą hołd Ci składamy. O tych, co proszą o pomoc, pamiętaj, święta Barbaro, dopomóż im. Dopomóż tym, co odeszli w ciemności, co już na szychcie w niebie dziś są. Ochraniaj tych, co fedrują pod ziemią, z czarnej głębiny pozwól im wyjść. Spraw, by ich niebo nie było tak czarne, niech światło nadziei im świeci. Spraw, by ich życie nie było ofiarą, niech zawsze wracają do dzieci. Dziś święto górników, tradycja stara, niech święta Barbara ich chroni. Zza ciemnej chmury święta Barbara szczęść Boże mówi i czarne łzy roni. Boże, gdzie nigdy słońce nie świeci, tam się spuszczamy w głąb ziemi. Na niej zostają żony i dzieci, jak ojciec czuwa nad nimi. Przyjmij łzę skruchy, przyjmij łzę pokuty, odpuść nam, odpuść nam Boże. Idziem, gdzie każda głębia, jak i jar wykuty, strasznym nadgrobem być może. Otul nas, Panie, skrzydłem Twej pieczy, ukuj ziemską bojaźń troski. Na pamięć skazał cały ród człowieczy, spełniamy wyrok Twój boski. O, wlej w nas miłość, wlej nam ducha zgody, chęć wsparcia w każdej potrzebie. Idziem na wspólne losy i przygody, bądźmyż braćmi dla siebie. Daj, by ten kruszec, który łask Twych cudem w wiecznościach ziemi tej złożył, naszym poczciwym wydobył trudem, wdzięczność Ci świata pomnożył. Czuwaj, Panie, czuwaj nad wszystkimi, wlej dobroć w serca zwierzchników, błogosław znojom oracza na ziemi, pod ziemią pracy górników. Modlitwa Anioł Pański za zmarłych górników, za tych, którzy na przestrzeni dziesięcioleci po drugiej wojnie światowej już w sposób naturalny odeszli z naszych szeregów, i tych, którzy Odeszli na posterunku, na miejscu pracy w sposób nagły. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Kończąc ten punkt przy naszym Kościele Świętej Barbary, udzielę wszystkim błogosławieństwa, ale w miarę możliwości zapraszam też na sumę odpustową ku czci Świętej Barbary o godzinie siedemnastej, której w tym roku będzie przewodniczył biskup świdnicki Marek Mendyk. Pan z wami. Z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Udamy się teraz za orkiestrą górniczą. Proszę o utworzenie kolumny marszowej.